Dzień dobry, Edyta Hinkielmann. Jestem byłą praktykantką w ramach Fundacji Wrocławsko-Dortmundzkiej Świętej Jadwigi. Odbyłam praktykę w szpitalu Świętego Jana w Dortmundzie, St. Johannes Hospital, w laboratorium medycznym jako laborantka. Spotkałam się tam z bardzo nowoczesną aparaturą laboratoryjną, wówczas, która była nieosiągalna u nas. Doświadczenie zawodowe zdobyłam bardzo ogromne w tym zakresie. Przydało się dopiero po latach mogłam realizować te doświadczenia. Chcę powiedzieć, że oprócz przygotowania, zdobycia umiejętności zawodowych, to także zdobycie umiejętności językowych, które mi bardzo pomogły. To trzeba wspomnieć, że byliśmy w szczególnym czasie. To zakończenie epoki zimnej wojny, to okres jesieni ludów, to co pozwoliło nam później wyjść poza granice naszego kraju. To zdobyte umiejętności językowe w szkole później były rozwijane już w bezpośrednich kontaktach z naszymi sąsiadami. To przede wszystkim relacje między ludźmi, które wspominam do dzisiaj, to dozgonne przyjaźnie. Doświadczyłam ogromnie wiele dobroci, miłości. W rodzinach byłam traktowana jak członek rodziny, nawet w jednej rodzinie tak jak córka. Wspomnę tutaj u państwa Marianny i Henrysia Topów, którzy właśnie tak mnie traktowali. Także u państwa Marii Józefa Schroederów i u pani Marii Czai. Niestety już większość z tych osób odeszła od nas do Pana. Chcę powiedzieć, że do końca utrzymywaliśmy kontakty, były to dozgonne przyjaźnie. W tej chwili te relacje są nawiązywane już z kolejnymi nowymi członkami w ramach fundacji, nie tylko. Podtrzymuję je do dzisiaj, uczestniczę w seminariach, innych spotkaniach, konferencjach, oczywiście w miarę możliwości. I działalność fundacji rozwija się nieustannie, adekwatnie do naszych czasów. I dzisiaj ewoluuje na wschód już, tak jak Państwo wiedzą, wrocławsko-dortmundzko-lwowska fundacja. Wówczas wspomnę o roczniku z mojego pokolenia, to budowanie relacji z sąsiadami naszymi zachodnimi. Jestem ogromnie zaszczycona, że mogłam uczestniczyć w tych praktykach, które właśnie pozwoliły mi otworzyć oczy nie tylko na świat, nie tylko na technologię, ale przede wszystkim na relacje między ludźmi. To budowanie przyjaźni, to budowanie mostów przyjaźni pomiędzy narodami, wówczas właśnie między Polakami a Niemcami. Tak historia bardzo tutaj rzutowała na te relacje i chcielibyśmy i chcemy budować to nasze wspólne dzieło, współpracę, integrację i przyszłość naszej Europy. <laughs> Chcę pokazać tutaj na moje pamiątki, które pozostały jeszcze z tamtego okresu. To dziennik moich praktyk, których właśnie odbywałam, bo tak jak wspomniałam, w szpitalu Świętego Jana, w którym pokazuję codzienne relacje, to czego się uczyłam, jakich nowych wyzwań podejmowałam, to jakieś tam wyniki, wydruki z analizatorów i tudzież inne. Bo chcę powiedzieć, że te relacje też z miejsca pracy też były kontynuowane. To były listy, to były pamiątki, to były listy od całego zespołu tamtego laboratorium. Tu są podpisy złożone przez ich członków. To chcę podkreślić jeszcze to, że ogromne zaangażowanie ze strony niemieckiej, to przygotowanie nas, praktykantów. Chcę podkreślić, jak wszystko było perfekcyjnie przygotowane tutaj przez panią Marię Hecht. Szczególne, znaczy przygotowane listy, przygotowane wszelkie rozkłady jazdów, bilety, wszystko dokładnie było przygotowane dla nas, praktykantów, tak jakby swobodnie się poruszać po mieście i okolicach, w relacji miejsce praktyki, dom i inne. Tutaj uczestniczyliśmy też w życiu parafii naszych, tych lokalnych, w których byliśmy zakwaterowani. Między innymi to jest pamiątka z takiego jarmarku adwentowego, w którym uczestniczyłam. Też były relacje w prasie lokalnej, które się pojawiły. W praktyce uczestniczyło, tak jak wspomniałam, dziewięciorka praktykantów, którzy byli przedstawiciele zawodów głównie medycznych. To przedstawiam zdjęcie mojej grupy, dziewięciorka praktykantów z Wrocławia, z panem Probstem Paulem Montagiem, panią Marią Hecht i Rajnikiem Melwigiem, którzy byli opiekunami naszej grupy. Wszystko było bardzo precyzyjnie przygotowane ze strony niemieckiej. Uczestniczyliśmy w kursie języka niemieckiego trwającego 2 tygodnie, prowadzonego przez panią Marię, przepraszam, Hannelore Murawę. I w sześciotygodniowej praktyce zawodowej, każdy według swojej profesji.
Relacja w rodzinach, tak jak wspomniałam, byliśmy traktowani jak członkowie rodziny, przynajmniej jak ja w jednej rodzinie, nawet tak jak byłam traktowana, tak jak córka. Uczestniczyłam w ich życiu nawet w narodzinach dzieci. Tu miałam okazję być w szpitalu, nawet przy narodzeniu malutkiego dzieciątka, które się pojawiło w rodzinie u państwa Schroederów. To także relacje już późniejsze, które zdobywaliśmy podczas kolejnych spotkań w Dortmundzie, to między innymi z państwem Peine, też już niestety odeszli do Pana, także to takie relacje z naszymi przyjaciółmi. To także dokumentują też nasze spotkania wycinki z prasy lokalnej, które pojawiły się wówczas. Mówiłam o tym, jakiego doznałam szoku na skutek <laughs> nowoczesnej technologii, którą zobaczyłam wówczas w laboratorium medycznym. To jak ogromnie wywarło na mnie to wrażenie. To <laughs> pozwoliło mi właśnie zdobywać umiejętności, doskonalić, które były wykorzystywane w przyszłości tu u nas we Wrocławiu. To także długoletnie, mogłabym powiedzieć, przyjaźnie, tak jak już wspomniałam. To jeden z listów, który otrzymałam od rodziny, u której mieszkałam. To także spotkania, rewizyty u nas we Wrocławiu. Chcę powiedzieć, że też gościłam praktykantkę z miejscowości Równe, Natalię Szymańską, Nelę <laughs> Szymańską, która gościła u nas tutaj we Wrocławiu. Odbyła też praktykę zawodową, wróciła do swojego miejsca zamieszkania. I te relacje nasze wszystkie rozkwitają na przyszłość. Budujemy, tak jak wspomniałam, budujemy przyjaźnie, mosty przyjaźni pomiędzy narodami, w tej chwili Niemcami <laughs> i naszymi braćmi ze wschodu. Bardzo się cieszę, że mogłam uczestniczyć w tych praktykach zawodowych. Tak jak wspomniałam, to były relacje nie tylko zawodowe i zdobywanie nowych doświadczeń, ale przede wszystkim relacje międzyludzkie. To bardzo się cieszę, że mogłam być przedstawicielem wówczas polskiej młodzieży na zachodzie Europy, być ambasadorem polskiej młodzieży. To ogromne dla mnie doświadczenie i budowanie relacji na przyszłość. Cieszę się, że fundacja rozwija swoją działalność i podejmuje nowe wyzwania stosownie do znaków czasów, do naszej epoki. To także Możliwość korzystania dla młodych osób, które by chciałyby w przyszłości właśnie rozwijać się i zdobywać kolejne doświadczenia. I bardzo się cieszę, że mogłam poznać te osoby. Jestem ogromnie wdzięczna i cóż, życzę, aby patronka Święta Jadwiga czuwała nad tymi wszelkimi dziełami. Niech się rozwija, niech się rozwijają i niech służą następnym pokoleniom. Bardzo dziękuję.